Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy. Oto jest BMW F450 GS. Świeżutka nowość z EICMY 2025 na sezon 2026. Co tu się ukrywa? Ano na przykład koła 19 i 17 cali. W tym przypadku mamy opcję bardziej terenową ze szprychowymi felgami i kostkowymi oponami. Poza tym zawieszenie przednie z pełną regulacją, a silnik to dwa cylindry w rzędzie, pełna moc na kategorię A2, czyli 48 koni i całkiem niezła waga, bo 178 kg z pełnym zbiornikiem. Na wyposażeniu podstawowym mamy LEDowe światła, grzane manetki, kolorowy ekran. F450 GS dostępny będzie z takim odśrodkowym sprzęgłem ERC, czyli oznaczało to będzie, że przy ruszaniu czy zatrzymywaniu nie będziesz musiał używać klamki sprzęgła, ani przy zmianie biegów, a quick shifter jest w opcji. To jest wcale nie nowoczesna technologia, już ją znamy z kilku innych pojazdów, dostępna będzie w opcji. Co ważne, skrzynia zawsze manualna, sprzęgło zawsze będzie, po prostu czasem odśrodkowe, ale nawet jeżeli wybierzesz opcję tego sprzęgła odśrodkowego, to w każdym momencie będziesz mógł podsprzęglić i na przykład pokonać przeszkodę. F450 GS oczywiście, że będzie dostępny w kilku różnych opcjach wyposażenia, ale cena zaczynała się będzie od całkiem niezłej wartości 30 500 zł. W salonach coraz bliżej.